I jak?
Tak jak powiedział pan wiceburmistrz Edward Pietrzyk, w piątek do nas... Dziękuję. W piątek przyjedzie do nas Knekobus Radia Kaszebe. Jest to biblioteka, czytelnia i księgarnia na kółkach. Knekobus powstał w ramach projektu Stowarzyszenia Ziemia Pucka przy współpracy ze Stowarzyszeniem Kaszëbskô Jednota, Kaszubskim Instytutem Rozwoju oraz wydawnictwami regionalnymi. Projekt dostał też dofinansowanie z Ministerstwa Administracji i Cyfryzacji w ramach dotacji na realizację zadań mających na celu ochronę, zachowanie i rozwój tożsamości kulturowej mniejszości narodowych i etnicznych oraz zachowanie i rozwój języka regionalnego. Promotorem tego całego Knekobusa jest pani Natalia Landowska, która jest dziennikarką Radia Kaszebe. Przyjedzie do nas, jeszcze tylko dopowiem, że ta pani wszystko robi sama. Ona jedzie tym autokarem, no busikiem, nie autokarem. Przyjedzie do nas na czwartą godzinę lekcyjną do szkoły podstawowej numer 1 i tam będzie prowadziła prelekcję z uczniami. Po tej prelekcji przyjdzie tutaj z powrotem na Stary Rynek i tutaj na Starym Rynku ten busik będzie stał. I tak wstępnie powiem, bo te godziny jeszcze zostaną dokładnie ustalone, między 12 a 17 będzie każdy mógł sobie skorzystać z oferty tego Knekobusa, zobaczyć, jakie tam są książki, będzie można też się dowiedzieć czegoś więcej, zakupić. A o godzinie 17 w czytelni Miejskiej Biblioteki Publicznej odbędzie się takie spotkanie otwarte, też prelekcja, którą poprowadzi właśnie ta pani Landowska. Może przyjść każdy, serdecznie zapraszamy. Głównym tematem, jeszcze tak dopowiem, tych spotkań zarówno w szkole, jak i w bibliotece będzie literatura kaszubska, jej bogactwo, dorobek, a także znaczenie czytelnictwa kaszubskojęzycznego dla edukacji kaszubskiej na poziomie uniwersyteckim i w późniejszej karierze zawodowej. Jeszcze tylko tak dopowiem, że te godziny, które zostaną ustalone dokładniej, kiedy na Starym Rynku będzie ten Knekobus, on będzie też zamknięty, bo z tej racji, że ta pani będzie robiła wszystko sama i jak będzie na przykład w czytelni, to już po godzinie 17 nikt nie będzie mógł skorzystać. I także między tą godziną 12 a 17 też będzie zamknięty, bo pewnie będzie potrzebowała jakiejś przerwy, czy gdzieś, nie wiem, do toalety, czy do jakiegoś sklepu.